Cześć, to ja znów Matador. A dzisiaj pokażę wam, jak nagrywać filmiki na YouTubie, jakimi programami zalecam nagrywać. No po prostu taki filmik chciałem zrobić, w którym pokażę wam, jak ja nagrywam, bo kilka z moich widzów się mnie pytało, dlatego ja z chęcią odpowiem, bo jakoś to nie jest wielka tajemnica. Ostatnio nagrywam GamesStudio. GamesStudio 7, tak. Jest to bardzo fajny program, bardzo mi się spodobał. No też kupiłem oryginalnego, dlatego jakoś nie jestem cheaterem ani nic. Choć zależy, i tak wam podam link do prawdopodobnie, nie wiem czy wam podam link cheatowanego, bo ja kupiłem z oryginalnej strony. No i Frapsa też kupiłem. Ja zalecam nagrywanie Frapsem, jeśli nagrywacie takie... Jeśli nagrywacie Minecrafta Fraps, a jeśli nagrywacie Pulpit itp., no to Fraps już nie nagra, nie pociągnie, trzeba. Studio Bandicam nie polecam, to kompletnie zły program. I Cam Studio czy coś w tym stylu też nie polecam. Okropność próbowałem. Ale to nie wszystko. Nagrywanie głosu, ja tutaj zaznaczyłem, żeby nagrywać głos. Widzicie, mi się tu nagrywa. Normalnie nagrywam innym programem, nagrywam Audacity. Pokażę wam zaraz, kiedy się włączę Audacity. Teraz nagrałem, żeby wam właśnie pokazać Audacity. I czekajcie, patrzcie. Tralalalala, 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 coś tam w stylu. Dajemy po prostu stop. I sobie odświeżymy. I tak właśnie o to chodzi, że jak widzicie, o wiele lepiej na pewno słuchać było mnie teraz na tym programie niż teraz będę nagrywał. Może dużych zmian nie będzie. I co? Pokażę wam GamesStudio może. Tak wygląda siódemka. Fajny programik. 7.1. Nagrywasz, wrzucasz open server. Tutaj sobie wrzucasz filmik, a potem przed to dajesz audio. Muszę tam sobie dorobić jakieś. Sobie zawsze tak to jeśli widzieliście jeden moich filmików właśnie takie coś, że z filmiku to ja to robię tak. Dodaję do wideo. Okej, niech będzie tak. Daję to audio sobie. Audio przykładowo 2. Sobie to zmniejszam audio tak, żeby to nie było za długie też. To jest bardzo długie o.
Bardzo długie, ale ja sobie to skrócę. Tak, żeby pasowało do filmiku. Gdzieś tu. Widzicie? I teraz pasuje obraz z tym i mogę sobie teraz dać przykładowo cards i daję tutaj, tak, piszę, nie wiem, daję witam, coś w tym stylu. Piszę tutaj tak, nie wiem, daję, zwykle 36 daję i po prostu piszę witam. Widzicie, witam. Coś w tym stylu, takie coś. Nie wiem, czy wy będziecie to słyszeć. I no, właściwie byłoby tyle, co w nagrywaniu zmieściłem się chyba w bardzo krótkim czasie, bo nie chcę wam wszystko wyjaśniać, ale pokażę wam na wszelki wypadek Frapsa. Ja, jak widzicie, jestem zalogowany. Tutaj, jak ktoś chce, to sobie przełącza. Jeśli dacie tutaj, to kiedy włączycie Windowsa, automatycznie wam się włączy Fraps. Ja sobie zaznaczyłem na tak. Coś tutaj, tego nie wiem, odgadnąłem i tego też nie odgadnąłem, nie wiem, jakoś mnie to nie obchodzi, ja tutaj nic nie przestawiałem. Tutaj nic najlepiej nie zmieniać. I tutaj się dopiero zaczyna. Mikrofon ustawiacie, czy nagrywacie programem, czy nagrywacie Frapsa. Znaczy głos z Frapsa. Będzie gorzej, ale jak to woli. Macie dobry komputer, nastawicie sobie na 60. Macie dobry komputer, ale wolicie oszczędzać pamięć, no to dajcie sobie na ten. Bo jeśli macie słaby komputer, a macie dużo pamięci, to dajcie sobie na 30. 50 to ona tak na pół po pół. Ja nagrywam 50, jak tam to woli. Windows 7 raczej powinien być na 50. Screenshot, tam ustawcie screenshota jakiego chcecie. To właściwie byłoby na tyle. Serdecznie Was zapraszam na mój kanał, subskrybujcie, jeśli się podobało, piszcie w komentarzach. Ostatnio bardzo mało osób mnie ogląda. Jest mi z tego powodu trochę przykro, bardzo przykro nawet. Szczególnie te informacje, bo jeśli byście oglądali moje informacje, w których wam podaję, to tam jest wiele informacji o moim kanale. I tylko tam możecie się dowiedzieć przykładowo, kiedy się kończy konkurs, ile jest potrzebne do konkursu, do końca tego gift code'a, jaka seria będzie nowa, czy możecie, jak możecie ze mną się skontaktować i ze mną nagrywać, jaki jest mój Skype. Tylko tak możecie właściwie, nie będę kręcić jakichś specjalnych odcinków, tylko zmieszczę to w informacji. Będę nagrywał Yogboxa i Survival Games, już mówiłem w informacji, odcinek drugi. Jeśli ktoś oglądał, to byłbym bardzo szczęśliwy. Jeśli napisaliście by ten... Mam nowy mikrofon, jak zauważyliście. Jeśli wam się spodobał głos mikrofonu i słychać, piszcie po prostu mikro fajny. Coś w tym stylu, fajny mikro, ale coś w tym stylu, bo jest, wiem, że fajny, ale jakbyście napisali, miło by było, czy widać zmiany z moich pierwszych filmików. No to pa! Pa!